Witam wszystkich, z tej strony Krzysztof SQ8 Ewa Roman Stefan. Dziś na moim warsztacie kolejne urządzenie, tym razem jest to transceiver firmy Yaesu FT-2000. Co można powiedzieć, tak kilka słów o tym radiu. Pełne pokrycie KF plus 50 MHz, końcówka 100 watowa. Jak widać tutaj dwa odbiorniki. No, radio już takie dosyć fajne pod względem operatorskim. Sporo na przednim panelu tutaj tych wszystkich pokręteł, guziczków, także nie musimy się tu specjalnie jakoś zagłębiać w menu, żeby coś zmienić, ustawić w tym radiu. Wszystko praktycznie mamy pod ręką. Z dodatkowych rzeczy radio ma też wbudowany zasilacz. <clears throat> No i oczywiście tam tuner antenowy, możliwość tam podłączenia anten odbiorczych. Także no, dosyć ciekawe, fajne radio. Jak mówiłem wcześniej, radio ma wbudowany zasilacz, także podłączam go tutaj bezpośrednio do sieci 230 V. Przełącznik z tyłu radia, sieciowy. Włączamy. Coś tu działa sobie, jakiś szum słychać w głośniku, jest ok. Tak, S-metr tutaj się też podnosi. No i próbujemy radio wyłączyć. No jak widać tu radio ściszyło się tutaj, to audio, ale radio się nie wyłączyło. Jeszcze raz. Tak, znowuż się pojawiło to audio. I jeszcze raz spróbuję wyłączyć. No i właśnie taki dziwny objaw tutaj jest. Włączam.
Zmiana emisji działa. Także funkcyjnie widać, to radio sobie tam pracuje i tak dalej. No niestety nie chce się tutaj wyłączyć to radio pomimo wciskania tego przycisku on-off. Także tak to wygląda ta cała usterka w tym radiu. Pobiorę sobie teraz serwisówkę do tego urządzenia i zaglądniemy, co tam w środku, jak to wszystko wygląda. Udało mi się już tutaj pobrać tą instrukcję serwisową. Teraz trzeba tutaj sobie rozkminić, jak to wygląda, całe to załączanie tego radia, jak to się tutaj odbywa. Może coś tutaj na tym schemacie blokowym się mi uda znaleźć tak na szybko. Pogrzebałem sobie trochę w tej serwisówce. Oczywiście materiał jest bardzo obszerny, także na pewno nie wszystko tutaj jestem w stanie pokazać. Ale tak, dotarłem do tej płyty na panelu przednim, gdzie są przyciski do załączania różnych funkcji i taki przycisk, który właśnie tutaj nas interesuje, to jest właśnie odpowiedzialny za włączanie, wyłączanie radia, czyli przycisk Power. Jak to wygląda? Tu jest sygnał, nazywa się PSW i ten sygnał sobie wchodzi tutaj na trzeci pin tego złącza i wędruje to sobie do kolejnej płyty, do kolejnego złącza. Także tutaj taką metodą po nitce do kłębka trzeba po prostu dochodzić tych wszystkich, połączyć, gdzie to idzie. Kolejną właśnie płytą, na którą to wchodzi, to jest ta płyta. Może troszeczkę powiększę to. O, właśnie tutaj widać ten trzeci pin. Trzeci pin to jest Power SW, czyli Power Switch. I znowuż on tutaj przechodzi na kolejne złącze i idzie sobie gdzieś tam do... Gdzie on idzie? Może go gdzieś tu znajdę. Tak, i dalej pojawia się on znowuż na kolejnym złączu.
I wędruje sobie to do Control Unit, czyli do tej płyty procesora. To jest złącze J3019 i tu mamy w tym miejscu właśnie ten sygnał tego power switcha. I tutaj mamy cały schemat tej płyty Control Unit i trzeba go odszukać, gdzie to idzie, gdzie to idzie. Sygnał wchodzi na złącze J3019 i jest tutaj właśnie w tym miejscu. No i sobie już gdzieś tam leci, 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 leci. Tylko gdzie on sobie tutaj leci? No leci. Leci sobie tutaj. Tu jest też oznaczone jako Power Switch. I na 75. nogę procesora. Czyli po prostu bezpośrednio z przycisku na panelu przednim mamy tutaj załączanie i wyłączanie radia, czyli jest podawany sygnał masy. Oczy, tak jak tutaj widać, jest do masy zwierana ta linia procesora. I tak to wygląda. Także możemy sobie to sprawdzić, czy to tak wygląda w radiu. Dokopałem się tutaj właśnie do tej płyty Control Unit. No i tutaj mamy ten sygnał z tego power switcha właśnie do załączania radia. Tak, podglądnąłem na schemacie. Oczywiście <clears throat> tu są taśmy przychodzące z przedniego panelu i na tej taśmie tutaj pod spodem, tu jest jedna, tu jest druga pod spodem, przychodzi ten sygnał na trzecim pinie do załączania radia. Tak, gdzieś tutaj sobie masę Przełączymy, żeby to piszczało. Piszczy, dobrze. Trzeci pin. Gdzie tutaj jest ten trzeci pin? Muszę go tutaj znaleźć. Tak, na schemacie to widać, że on tutaj wychodzi akuratnie z tej strony, z drugiej strony, ale on tu się kończy na tej przelotce. O, tu jest taka przelotka. Ja spróbuję to. Tak i o. Jak wciskam guzik, także widać, że ten guzik działa. To tak tylko jeżeli chodzi o sprawdzenie. No niestety to jest raczej nie ten trop. Trzeba, myślę, tutaj od drugiej strony zacząć, czyli jak to zasilanie wchodzi na to radio i tutaj trzeba szukać przyczyny nieprawidłowego działania.
Wracam jeszcze tutaj do schematu Control Unit, czyli tej płyty z procesorem głównym. Oczywiście, jak widać tutaj na schemacie, nie tylko procesor dostaje informację z tego switcha, co ma się dziać z radiem, czy ono ma się załączyć, czy wyłączyć, ale oczywiście <clears throat> musi to jakoś zrealizować. I tutaj na tej nodze procesora <clears throat> numer 71 mamy sygnał, który właśnie załącza lub wyłącza obwody związane z zasilaniem, czyli puszczeniem tego napięcia na poszczególne bloki radia. I jeżeli sobie prześledzimy dalej, gdzie ten sygnał idzie, to widzimy, że on już z tej płyty wychodzi na jakieś złącze i prawdopodobnie idzie on do kolejnej płyty, także trzeba szukać go. To jest ten sygnał tutaj na trzecim pinie. Trzeba ten sygnał szukać na kolejnej płycie.
Tak, aby sprawdzić swoją teorię, podłączyłem sobie miernik napięcia, jakąś masę, podłączę radio, włączam. Włączyło się, o, tu się jakaś diodka zapaliła. Ta informacja, która idzie z procesora, to jest to złącze tutaj, takie wielopinowe, i to sygnał z procesora pojawia się na trzeciej nodze. I jak widać, jest tutaj napięcie 3,3 V.
Co się dzieje, jak tutaj nacisnę przycisk włączania radia? Tak, napięcie tutaj spada, czyli idzie informacja do układów elektronicznych, żeby radio się wyłączyło, a radio niestety działa dalej. Jeszcze raz naciśnięcie, idzie informacja, że radio ma się załączyć i tak w koło Macieju. Przyciskam, radio wysyła, procesor wysyła informację, a radio niestety działa. Także trzeba kopać po prostu głębiej. Wymontowałem zasilacz i jak widać dokopałem się tutaj do końcówki mocy i tutaj właśnie ten kabelek, taki spleciony w warkoczyk, dochodzi tutaj do tego układu, gdzie wchodzi napięcie z zasilacza. Także tutaj widać jest złącze od zasilacza, jest ten filtr i tu jest układ, który załącza te napięcia dalej. Będę musiał tu zrobić sobie pomiar, jak to wszystko wygląda. Także zerknę na schemat i spróbuję tutaj ustalić, czy ten układ przełącza to napięcie, czy nie.
Dotarłem już tutaj do schematu tej końcówki mocy. Tu jest cały moduł PA. I tutaj właśnie jest kawałeczek schematu, który pokazuje, jak to wygląda wszystko odnośnie wejścia tego napięcia. Tu mamy ten filtr, przez który przechodzi to napięcie wstępnie i kieruje się tutaj na przekaźnik. Przekaźnik załącza to napięcie na te regulatory tutaj liniowe napięcia i one sobie tam gdzieś idzie dalej. No i nie tylko. I na ten ósmy pin to jest ten 13 VUS, czyli to jest to standbyowe napięcie tam podawane na tą płytę Control Unit, gdzie radio sobie tam czuwa w tle.
Na tym napięciu. Pozostałe napięcia są tutaj przełączane już tym przekaźnikiem dalej. Także muszę się tutaj skupić, czy ten układ przełączania przekaźnika, który jest w tym miejscu, na tych tranzystorach zrobiony. O, tu mamy właśnie na trzecim pinie ten sygnał, który wcześniej zmierzyłem, który się tam pojawia. I tutaj ten tranzystor już podaje nam tutaj masę do tego przekaźnika i załącza zasilanie. Także muszę się tutaj po prostu przyglądnąć temu układowi.
Ok, wracam tutaj do tej płyty, gdzie wchodzi to zasilanie. Podłączyłem sobie już tutaj zasilacz. Spróbuję pomierzyć napięcie, czy to działa poprawnie, czy nie. Może tu gdzieś położę ten miernik. Dobra. Czyli tak, napięcie nam tutaj wchodzi na trzecią nogę. Jeszcze raz. To jest ta nóżka. Radio działa. Włączam. Tak, radio się tutaj załączyło. Teraz spróbujemy wyłączyć. Dobrze. Teraz trzeba zmierzyć tutaj na... Dobra, to jest to 12 V. Trzeba zmierzyć tutaj na cewce tego przekaźnika. Może mi się uda jakoś. Dobra, jest 12 V. Jeszcze raz. No i jak widać, napięcie tutaj spada na cewce przekaźnika. Jeszcze raz. No. Tak, pojawiło się znowuż. Włączam. Tak, napięcie spadło, ale niestety radio cały czas hula. Włączam i pojawia się. Czyli <clears throat> trzeba tutaj generalnie wymontować tą płytę i pewnie zerknąć, przyglądnąć się temu przekaźnikowi, czy on czasem nie jest uszkodzony.
Płyta jest już wyciągnięta z radia. Pomiar był zrobiony tutaj tego układu przełączania. Wszystko się tam poprawnie oczywiście zachowywało. Teraz taki szybki teścik. Zobaczymy, jak to wygląda. Tu mamy cewkę zasilania przekaźnika. Jakąś powinna mieć tam rezystancję swoją. Dobrze. I tu mamy styki przekaźnika. No i mamy co? Zwarcie mamy tutaj, a nie powinno być. W tej chwili nie ma napięcia na przekaźniku. Proszę bardzo, jest zwarcie. Także wyciągamy go. Proszę bardzo, przekaźniczek jest wylutowany. Zaraz go tutaj podłączę pod zasilanie. Zobaczymy, czy on tutaj sobie pstryka, czy nie pstryka. Podłączymy mu tutaj zasilanie. O, zaczął tutaj, coś zaczął pstrykać pod zasilaczem. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda tutaj. Mierniczek.
O, proszę bardzo, dostał trochę napięcia i go rozruszało. Teraz nie ma zwarcia. Także cudownie się jakoś naprawił, ale niestety trzeba go wymienić i radio będzie działać tak, jak powinno. Zamówiony przekaźnik już do mnie dotarł, także biorę się za wymianę, montaż, skręcam radio i sprawdzenie.
Radio mam już poskładane, wszystko zostało skręcone, także został tylko krótki test. Włączam, radio się fajnie załącza. Pracuje fajnie, coś tam słychać, jakieś stacje. Wyłączamy. Wyłączyło się. Działa. Nie działa. Także widać, że wszystko jest w porządku. No, przyczyną tej usterki było tutaj był uszkodzony ten właśnie przekaźnik. Bardzo malutki gabarytów jest ten przekaźnik. On tu musi dość spore obciążenia przenosić. Także cały prąd, który tutaj w zasadzie potrzebuje końcówka mocy, to przepływa przez ten przekaźnik. Także chwilami to na pewno tam 20 amper musi wytrzymać ten przekaźniczek. Być może on się już troszeczkę przegrzał i zaczął po prostu szwankować. Jak widać, radio pracuje, usterka została usunięta. Oczywiście korzystając z okazji, składam najlepsze życzenia noworoczne. Dużo zdrowia, szczęścia, no i oczywiście, żeby te nasze zabawki się jak najmniej psuły. I dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam. Krzysztof SQ8 Ewa Roman Stefan.